Pokój dobro. Gościem dzisiejszej audycji jest pan Marian Gryglas, olimpijczyk, wielokrotny medalista Mistrzostw Polski, Europy i świata w wyciskaniu sztangi z pozycji leżącej, miłośnik koni i Podlasia. Człowiek, którego historia życia mówi, że nigdy nie można się poddawać. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jesteśmy w Komarnie na Podlasiu, ale przed laty stąd pana wywiało do Gdańska. Jak to się stało?
To znaczy do Gdańska wyjechałem, ja pochodzę z Janowa Podlaskiego, z Nowego Pawłowa i zawsze byliśmy tam. I u nas były konie, i żeśmy nawet na wagary uciekali, żeby na stadninie na koniach na oklep pojeździć. I chciałem w Sopocie do szkoły do budowy okrętów chodzić i w Sopocie jeździć na koniach. Natomiast tak się złożyło, że w mojej szkole, przy mojej szkole był klub stoczniowiec, bo to stoczniowa szkoła była, budowa okrętów. I przyszli trenerzy, zrobili sprawdzian, no i moje nogi, jak z wioski, były mocne i powiedzieli, ty będziesz trenował ciężary, a ja mówię, że ja chcę konie, a ty nie będziesz chodził do tej szkoły. Albo ciężary, albo ze szkoły zmykasz. No i zacząłem trenować ciężary, to już tak w siedemdziesiątym pierwszym roku, później już to, no, zaczęły się pierwsze sukcesy, tych startów było dużo, jak nie Puchar Bałtyku, to, to inne, to i Mistrzostwa Polski, tam nie było jakiegoś tam szału na tych Mistrzostwach Polski czy startach. Dobrym zawodnikiem, ale aż tak wybitnym nie, bo stawiałem na pierwszym rzędzie szkołę, a nie sport. O, to tylko dlatego.
W pewnym momencie w pana życiu miał miejsce wypadek. Jak to zdarzenie postrzegał pan wtedy, a jak postrzega je po latach?
Wypadek jak wypadek, urwało mi nogę. Wcześniej w Cetniewie, często do Cetniewa jeździłem, obserwowałem chłopaków, jak wyciskają sztangę leżąc, no ci co właśnie nie mieli nóg, czy po Henia Medynie. No i cóż, wypadek się stało, <laughs> urwało nogę. Po pewnym czasie już miałem pierwsze protezy i zacząłem trenować. Nie robiłem z tego żadnej, jak to się mówi, tragedii. Do dzisiaj sądzę, że na nogę tę protezę można <laughs> wymienić gorzej, jak że mózgu człowiek nie wymieni, trzeba w sposobie myślenia. No. W tej pracy, co pracowałem, to mnie przyjęli nawet po wypadku. Pracowałem w Gdańsku i wyciskałem sztangę leżąc. No i jak teraz tak mile na Paryż patrzę, bo w osiemdziesiątym trzecim roku był pierwszy mój medal właśnie europejski igrzyska. Paryż zrobił i tam brązowy medal zdobyłem. To było w osiemdziesiątym trzecim roku.
To był taki pierwszy, ważniejszy sukces?
Tak, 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 znaczący sukces, dlatego że no nie oszukujmy się, ja sam trenowałem troszeczkę, może mieli mi moi przełożeni ze sportu za złe, że ja, powiem, że nogi nie miałem, ale życie brałem <laughs> normalnie, każdy nie uważałem się, że kawałek brak nogi, to że przed wypadkiem uczestniczyłem i trenowałem w konkursie tańca towarzyskiego. Później po, a tak dopasowałem sobie protezę, że, że nie omijałem żadnej dyskoteki w Gdańsku. Zresztą za mną ci bramkarze, co wpuszczali, trenowali, to wszędzie mogłem wejść za darmo, a lubiłem sobie potańcować, to w sobotę, niedzielę. W niedzielę może trzeba pójść, no trzeba, <laughs> obowiązkiem katolika do kościoła, ale tańce też były.
Po pewnym czasie pan powrócił do trenowania po wypadku, ale już tutaj też w Komarnie pojawiły się treningi.
To znaczy w Komarnie to jeszcze spory czas był, bo tak stąd pochodzę i przyjechałem tutaj o, po Mistrzostwach Świata, w Komarnie była zabawa, już wcześniej znałem, no teraz moją żonę, nie? Teraz, ale to była młoda dziewczynka, później przyjechałem, patrzę, Boże, co to za cudo. No i tak się złożyło, że z Gdańska, zresztą nie lubiłem miasta, tłoku, lubiłem wioskę i tutaj trafiło nam Staresko i tutaj sprowadziłem się na Podlasie i chciałem coś, skoro mi dane było ze sportu coś zyskać, to chciałem tutaj, najpierw tutaj, teraz już nowa stajnia, ale przy starej oborze była taka przybudówek, na którym nie jeździłem, to nawet śnieg napadał, ale tutaj sporo chłopaków przychodziło wyciskać sztangę i tacy byli zaciekawieni, aż mnie to zaskoczyło. Po pewnym czasie jakoś tam dzięki wielu ludziom, którzy no, po prostu robili to, wiedzieli, że coś dobrego robię i tutaj był już dyrektor Jakoniuk Janek, żeśmy utworzyli uczniowski klub sportowy w Komarnie i znalazła się sala, a przy dobrych takich wielu ludziach znalazł się sprzęt, między innymi od świętej pamięci Stefana Palaczuka, trenera z Terespola, i mogliśmy w szkole trenować trzy razy w tygodniu. Po sześćdziesiąt osób przychodziło, nie tylko wyciskanie leżąc. Ja znałem się na różnych sportach, różnych tam korygowanie postawy czy kręgosłupów. Miałem kolegę, chłopaka, któremu nie wolno nic nie było robić po dwóch latach treningu, co wiedziałem jak na kręgosłup, poszedł do wojska i nic mu nie jest, a teraz obecnie jest oficerem policji.
Czyli jakby równolegle, rozumiem, było trenowanie młodych ludzi, ale też trenowanie siebie po to, żeby brać udział w Mistrzostwach Polski, Europy, świata.
Tak, tutaj trenowali, nawet obecnie teraz tylko on reprezentuje Wrocław, Tomek Kociwiński, mistrzem Europy. Zresztą jak on zaczął, ja go zacząłem trenować, to takiego powiedzmy wygląd i uszkodzenie na zdrowiu było, że nawet jeden z rodziny mi powiedział, gdzież takie kalectwo z domu wyprowadzać, a on został mistrzem Europy, ma troje dzieci i nic to nie przeszkadza. Samo postawa jego wyciskał przy wadze sześćdziesiąt kilogramów sto osiemdziesiąt kilogramów, to już jednak jakieś jest znaczenie. I do dzisiaj ćwiczy i nie wiem, czy, bo on reprezentuje Wrocław, czy załapał się na olimpiadę, czy nie, bo teraz no, jest rywalizacja jaka jest.
Kiedy pojawiły się pierwsze medale? Jakie to były kolejne wygrane? Kiedy pan już tutaj osiadł w Komarnie?
To znaczy tak, W osiemdziesiątym trzecim to w Paryżu, w osiemdziesiątym piątym, szóstym to wspominam mile pobyt w Brukseli. Tam, gdzie przemawiają europarlamentarzyści, to ja w tym miejscu ta trybuna wicemistrzostwo świata zdobyłem. I akurat była Polska, Belgia, mecz w piłce nożnej i królowa Belgii nas całą drużynę zaprosiła do swojej loży honorowej ku naszym jak tym dziennikarzom, to dopiero pomyśleli, zaczęli z nami rozmawiać, że są, jednak są, bo za komuny nie było inwalidów, nie było sportowców inwalidów. Byli, ale nikogo to nie obchodziło. No to tam byliśmy. No i później co roku to było, czy to w Szwajcarii, czy w, w Belgii, w Belgii to już mówiłem, w Szwecji. W Szwecji miałem taką przygodę, że pocisnąłem bardzo dobrze i byłem czwarty. Myślę, no trudno się mówi. Jak się okazało, później w liście przyszedł i przeprosiny złoty medal, że tam tych trzech złapali na środkach dopingujących. No, ale to te, te, te nie, sport inwalidzki też nie omija. To, yy, właśnie środki dopingujące.
Podobno też jak się słucha sportowców inwalidów, to mówią, że nagrody nie są zbyt wielkie, nawet takie znaczenie.
Nie, teraz y, dzięki y, świeć Pani nad jego duszą Andrzeja Leppera, on zabiegał o to i jak był w Sejmie, to i stypendia, i emerytury dla sportowców tak, takie same są jak dla zdrowych. Z tym, że ja za wcześnie, jak to mówię, się urodziłem, bo teraz jest Komitet Olimpijski, mówi, że to jest się w dziesiątce, to zaprasza na olimpiadę, każe danemu państwu przygotować to. A w tamtych czasach było tak, to po znajomości, bo w sześćdziesiątym, osiemdziesiątym czwartym roku mogłem już, bo ja dwadzieścia kilogramów od mistrza olimpijskiego więcej uciskałem, nie pojechałem do Seulu też, bo no, ktoś tam bliższy Warszawy pojechał, a do Barcelony już tam wylądowałem, nie wierzyłem, że jestem w tej Barcelonie. I no coś po pierwszym podejściu, bo rok wcześniej w Holandii wygrałem zdecydowanie Mistrzostwa Świata. No i wszyscy widzieli mnie faworyta, a no i wyszło po pierwszym podejściu, byłem szósty, poszedłem na wygraną, no i byłem szósty. No tak jak wszyscy tutaj teraz na ciepło, tak mówią Idze Świątek. Dobrze, że ona zdobyła brązowy medal, to jest coś wielkiego i nikt mi nie powie, ja wiem, bo każdy sportowiec startuje. Każdy ten kibic, ludzie szanują sportowca za jego sport, a, a prywatnie jest sam i zostaje sam z tym wszystkim. Jeżeli coś dobrze, to wszyscy ci przyklaskują, ale jak ktoś się pośliźnie, to już <laughs> nie ma braw i nie ma, nie ma kibiców. Trzeba z tym wiedzieć. Jak ja trenowałem już w dwa tysiące piątym roku, dwadzieścia pięć lat w kadrze Polski i na ostatnich mistrzostwach Europy, chyba w Budapeszcie, brązowy medal zdobyłem. No i pytam się kolegów, jak się nazywam Gryglas. Ja mówię, nie, Żegnalski, mam tego dosyć. I potem mam też czworo, troje dzieci, bo teraz czwartym, szesnaście lat młodego chłopca i zatrzymałem się, bo też trzeba wiedzieć, kiedy odejść. To jest tym, że nie przestałem treningów. Ja sobie do dzisiaj dla swojej po prostu zabawy, lepszego <laughs> samopoczucia mam siłownię, ćwiczę.
Też jeżeli chodzi o Polskę, dwadzieścia razy bodajże został pan mistrzem Polski.
No, tak się złożyło, że każdy, kto przyjechał na Mistrzostwo Polski, chciał mi dowalić, ale ja umiałem, wiedziałem, jak to się przygotować. No to tak mogę powiedzieć, że ktoś przyszedł do mnie, mówi, tego treningu to robisz dziesięć ton. Ja mówię, dziesięć ton to nałupiesz, ja pięćdziesiąt ton w treningu, to wtedy wiem, że dwieście mogę wycisnąć inaczej. To tylko fakt, że odżywianie tutaj, czy swoje miałem <laughs> mięso, mleko, wszystko, bo jak ktoś mówi, na rozwodnionym paliwie nic nie chodzi. Tak samo z jedzeniem muszą to być odpowiednio, w szczególności tutaj w Gdańsku siedziałem w biurze i po południu trenowałem. Tutaj cały dzień pracą, trzy hektary sadu, dzieci, konie i yy, musiałem wiedzieć, jak zakwaszenie mięśni, to wszystko, różne rzeczy czytałem, jak dopasowałem sobie, żeby nie ubyło mi na zdrowiu, a żeby wyniki były, bo żeby coś było znaczyć, to w mojej wadze w granicach dwustu trzeba było na zawołanie cisnąć. O to tak mniej więcej. Natomiast tutaj jak konie, zawsze lubiłem konie i ja tak nie mogę biegać, no to yy, kupiłem pierwsze konie, dwa w Stadninie w Janowie Podlaskim i, i jak jeździliśmy na wycieczki z czasem, to jechałem bryczko z żoną, a moje dzieci na koniach i to całe okolice wszędzie zwiedziliśmy. Nie to, że yy, ktoś tam raz w tygodniu sobie pojeździł. Moje dzieci jeździły. Michał nawet do technik hodowli koni jak chodził, to w Wiedniu na Janowskim Ogierze zdobył Mistrzostwo Europy w ujeżdżaniu koni arabskich i te dzieci też startowały na tych zawodach. No też tak się złożyło, że były w Dubaju, w tym hotelu Dubaj i startowały na pustyni w rajdach długodystansowych Arabów. Ale to tak <laughs> dzięki Bogu, dobry zbieg okoliczności, ludzie, którzy to sfinansowali, bo ja bym nie wiem.
Do którego roku był pan czynny jako sportowiec?
dwa tysiące dziesiątego. Od siedemdziesiątego roku. Parę lat było. <laughs> czterdzieści. Ale teraz czynnie. Też sobie mam siłownię, takie ćwiczenia, jakie mi potrzebne do korygowania, żeby tutaj lepiej sobie móc chodzić i co mam do pracy wykonywać, to dla zdrowia. To nie to, że ktoś jedzie do sanatorium przez trzy tygodnie i mówi na zdrowie. Tydzień to ból, drugi tydzień za trzeci, niekoniecznie może komuś dać.
Tutaj wspomniał pan wcześniej, że niektórzy pańscy wychowankowie poszli w pana ślady. Wspomniany na przykład Tomasz Kociubiński, tak, ma duży sukces.
Tak, Tom, Tomek Kociubiński to taki fajny, wesoły człowiek, ale jak już startował, to bardzo dobrze pamiętam w Cetniewie, że wyciskał na treningu sto czterdzieści, a rekordzista świata Andrzej Greń sto pięćdziesiąt siedem i wycisnął sto czterdzieści, ja mówię, jesteś drugi, idź sto sześćdziesiąt na rekord świata. Wyciśniesz to wyciśniesz, nie? Wycisnął, no i ten mówi, ja piętnaście lat Andrzej Greń wygrywałem, a sto, bo przegrałem. Nie chciał mu ręki podać, ja mówię, troszeczkę nieładnie. Ja mówię, teraz będziesz piętnaście lat przegrywał, nie przeżywaj, no mówię. <laughs> <laughs> No także o tak to mniej więcej jest. Ale jeszcze to było więcej, czy Krzysiek Nikoniuk, tam, no tak, około dwudziestu, tak by jedna z dziewcząt tutaj u mnie trenowała, mówi, że ona ma cukrzycę i cukrzycę, ale ze stu kilogramów na sześćdziesiąt sobie strenowała, później podnosiła ciężary sto dziesięć kilogramów, teraz jest trenerką w Niemczech. I zawsze mówię, jestem ci wdzięczna. Ja mówię, <laughs> mi wdzięczna, jakbyś nie chciała, nic by z tego nie było.
Tych chłopaków, którzy tu przychodzili, pan podobno nie tylko trenował, ale też wychowywał, w sensie, że były jakieś konkretne zasady.
No krótkie, <laughs> no, nie daj Boże papierosów, a jeszcze jakbym na piwie spotkał, czy co, czy, czy jak któryś się spóźnił, no to krótko, no oj, łobuzom siły nie potrzeba. A wszyscy ci, co u mnie trenowali, na porządnych ludzi, że nie, nie miałem, żeby któryś miał kolizję z prawem, czy co.
O Bogu, o Polsce podobno też pan mówił tym chłopakom.
No tak, no oczywiście, że <laughs> zresztą ze mną stąd tutaj jeździli, moje ulubione, była taka trasa do Pratulina, czy tutaj też jak bliziutko jest Leśna Podlaska. Zawsze tak nawiasem mówiąc, to wszyscy jeżdżą, Medjugorje, daleko, a ja mówię, a lubię Leśną Podlaską. Bo jedna matka mnie urodziła i przyniosła i pokazała drugą, Matkę Boską Leśniańską. Mam tu siedem kilometrów i jak ktoś do mnie przyjeżdża, to wtedy uważam, że go przewiozłem. Jeżeli zawiozę go do Leśnej, pójdzie, czy on wierzy, czy nie. Pokłoni się Matce Boskiej, wyjdzie i przyjedziemy do domu, to znaczy, że pierwszy raz u mnie był, a później możemy jechać, gdzie chcemy. <laughs>
To może to też to takie mówienie innym o, o zasadach, czy o wierze, może też wynika z tego, że pański dziadek był kawalerzystą. Czego pan się od niego nauczył?
To znaczy, no, nauczyłem się od niego takiej kultury bycia i przy stole, wśród towarzystwa, że tam jak wchodziliśmy nawet do domu, to żadna z nas dzieci nie usiadła, aż dziadek, wszyscy usiedli, a dziadek poprosił nas do stołu lub nie, ale oprócz tego o piątej rano śpiewaliśmy godzinki. I te godzinki to mi cały czas, to teraz co w radiu, tutaj naszym katolickim przed szóstą, no to sobie śpiewam, jak nas nawet w kościele, to nie patrzę na tablicę, bo znam to na pamięć. No i co u nas było, że kiedyś tam chorowali bardzo, jeszcze za Bogiem mieszkali, poszli do, w pielgrzymkę do, do um, Częstochowy i ofiarowali to, że nie będą w pierwszy dzień Bożego Narodzenia, no i Wielkanocy, żadnego alkoholu nie będzie oczywiście w poście, no i na Wigilię. I dziadek mówi, jak skończył sto lat w dziewięćdziesiątym czwartym roku, to ja was zwalniam z tego, ale na setne urodziny jeszcze mówi, chyba zamiast kwiateczka przywiozłeś mi jakaś flaszeczka, ale to był taki człowiek, który, no, jak zawsze z rana by wstawać, no, zimą wiadomo, mróz, czasem piąta rano, ale <laughs> tak było, nie, nie kwestionowaliśmy tego, no człowiek nie pomyślał wtedy, co teraz młodzież może pomyśleć, coś powiedzieć, ale no i to, to Dobrze on był z tym, <laughs> o, nazwijmy.
Tutaj na Podlasiu współorganizował pan też terytorialne zawody Puchar Podlasia w wyciskaniu leżąc i trójboju siłowym.
To znaczy nie, w wyciskaniu leżąc i zapraszałem tych swoich mistrzów olimpijskich, jak na przykład Fornalczyk, czterokrotny mistrz olimpijski i inni bardzo chętnie tutaj przyjeżdżali. W Komarnie to było, czy w Serpelicach też, u kolegi Puchar Lata, czy też w Janowie.
Bodajże w dwa tysiące dwunastym pan został mistrzem turystyki konnej, tak? To jest w Powożeniu pewnie.
No cóż, tych imprez było dużo, od Kodnia po Siemiatycze, różne tam, no i tu dziennikarze tak to wiele, że kto tam te końmi jeździ. Zresztą powiem tak szczerze, na chwilę obecną, bo ja mam ośmiu braci, to jeden w Nowym Pawłowie Antek wozi ludzi, Zbyszek w Grannie, a Witek w Stadninie już na emeryturze, a jeszcze po, powozi zaprzęg. Kto w Stadni chce podjechać, to mój brat wozi, a jest to czwarty, który <laughs> tutaj kręcimy z końmi. Szkoda, że tutaj nie jest tej turystyki konnej teraz tak powinno być, bo nasze strony to jednak każdy, kto przyjedzie, kojarzy z Janowem Podlaskim, z końmi. No, tylko to tego nie rozumią nasze władze po prostu. No. A, jest stadnina, jest aukcja, dobrze, dziękuję, no i, i to starczy. Tylko z tym, że teraz jest tak, że nieraz mówiłem, bo i radnym tutaj byłem dwie kadencje niezależnym, że mamy kawałek Buga tutaj od Gnojna do Borsuk, z dwóch stron jest województwa lubelskiego. Powinniśmy jakoś to wykorzystać. No tak było wykorzystane źle, bo jak prom był w starym miejscu, całe wieki pływał, był taki program unijny Bokrami dla turystów, przestawili w takie miejsce, że nie pływa wcale teraz. No i to była jedna z wielu atrakcji, znaczy atrakcji. Podjeżdżał czy rowerami, czy samochodem, czy ja zaprzęgiem przepływałem do Niemirowa, stamtąd do Milnika drugim, przez Serpelice. I ładne kółko, takie turystyczne w, w Serpelicach, jak pan wie, do Serpelic, że można sobie tam zjeść coś. No często do Serpelic jeździłem, a już ulubione było, znaczy u nas tradycji, bo na Piotra i Pawła, nawet, nawet od dziecka to jeździliśmy na odpust, tam to było obowiązkowo wręcz co roku.
Właśnie tutaj okazuje się, żeby pojeździć u pana na koniu, to niekoniecznie trzeba być zawodowcem. Czytałem na jednym z portali o koniach, że podobno na przejażdżki przyjeżdżają też niepełnosprawni do pana.
Tak, on przyjeżdża, znaczy jak ja w Gdańsku byłem, koledzy moi przyjeżdżali tutaj na, jeszcze agroturystykę prowadziła moja koleżanka, u mnie trenowali i tak <laughs> nawet to fajnie wyglądało, że ja, ja, ja nie mam jednej nogi, ja podsadzałem na konia takiego, co nie ma dwóch i ręki, no i dlaczego miałby nie pojeździć? Też może sobie pojeździć w ten czy inny sposób, tylko trzeba mu, no, Umożliwić to logicznie rzecz biorąc, żeby konie były przystosowane. Mamy tutaj u siebie teraz no mniej koni, ale mamy dwa ogiery arabskie czy angloaraby konie. Wszystko pochodzące z Janowa ze Stadniny i jeden najstarszy nalot, który ma dwadzieścia dziewięć lat. To cała historia tutaj z tym koniem była, że w Kostomłotach, jak było ogólnopolski, gonitwa za Hubertusowa pokoń za Lisem. Mój syn cztery razy z rzędu wygrał, to za piątym razem nas wzięli, wyrzucili, powiedzieli, niech ktoś inny wygra. Nie uważam tego, że to, czy jak Fajdek jest pięciokrotnym mistrzem świata, to przeszkadza ktoś, by jakby jeszcze miał ze trzy razy? Chyba nie. No ale to już to nasze klimaty takie. <laughs>
Czyli wychodzi, że też pana dzieci bardzo poszły w pana ślady tą końską drogą.
To znaczy nie tylko końsko, bo przecież Michał w Straży Granicznej pracuje, to jak pojechał na ten egzamin i to tak miło było usłyszeć, no mówi, ile ci się sto pięćdziesiąt, mówi, a, a Marian Gryglas kto dla ciebie? No ojciec, no, to mów, że ojciec.
Co jest potrzebne do tego, żeby spełnić się w życiu?
Co, co potrzeba? Jak to ja mówię, no <laughs> pracy, wiary i modlitwy. Wszystko jest modlitwą. No nie musowo coś wielkie. Czy ktoś jest maratończykiem, jeżeli maraton zacznie, nie musi go skończyć, ale zaczął. No, także jak ja tutaj nie miałem nogi, czterdzieści pięć lat, już cztery lata czy, czy pięć, wiedziałem, że od przeciążeń biodro prawe może mi wysiąść, a wreszcie wyłamałem. No i cóż, w szpitalu taki profesor Blacha z, z Lublina, fajny taki człowiek, zrobił tę operację, no i wszyscy, no jak Gryglasa postawić na nogi, ja normalnie. Ja wiedziałem, to przygotowany byłem, nałożyłem protezę o kulach, mówię, że balkonikiem, może na wózku, mówię, nie ma takiej potrzeby. Stałem o kulach, poszedłem, no teraz jak gdzieś daleko, to idę o kulach, sobie szybciej mi się chodzi. No niektórzy tak dobrze chodzi, że chodzisz o kulach, ja dla dekoracji, no ale tak to ludzie, no <laughs> widzę ci o kulach, jakby coś tutaj, ale nie jeden potrzebuje tego, tylko no, wstydzę się, a to, to, to jest właśnie sposób myślenia, no taki. Ludzie tacy, a nie inni. Jak tutaj ja nie mam nogi, a przy sklepie, tak jak to mówią, zdrowy, zdrowi, oni mówią, żeby dać im na piwo. To, to jest powiedzenie, z której ręki prawo wybijam dwa zęby. No i ludzie, to właśnie ten sposób myślenia jest ludzki taki. Jest jaki jest. No. No to z tym, że teraz jest też ta młodzież. Biedne dzieci bogatych rodziców. Rodzice są jak nie w Norwegii, to jeszcze gdzieś. Te dzieci same robią. Wiem, jaki wpływ to na mojego syna szesnastolatka, że oni nic nie robią, że tego, a tatuś tylko to zarabia pieniędzy. No i ile to kiedyś się kończy i oni nie znają rady, że coś popracować, czy co, i wpadają w takie te własne kontrowersje, że się i narkotyki wieszają i co. Jak ja swoje dzieci, nawet najmłodszego, woziłem na piłkę do, do Bialskiej szkoły yy, piłki nożnej, żeby podstaw się nauczył. Tak zarówno też na pływalnię, dlatego że młody człowiek, tak jeszcze Taki szalony wiek od piętnastu do tych osiemnastu lat. A gdzieś jest na zgrupowaniach, czy w towarzystwie. Jeżeli umie pływać, umie tańczyć, umie grać w piłkę, to pokaże to. A jak nie będzie, to będzie się upije albo narkotyki weźmie.
Co by pan powiedział osobie, której może zdarzył się podobny wypadek jak panu i której może nie chce się żyć?
Jak to nie chce się żyć? Bo to takie wygodne. Życie jest piękne. Powiem, ja w życiu bym nie sądził, że no ten wypadek mi się stanie, że i, i żonę mam, dzieci, i te przez sport i nie tylko przez swoją pracę. Takie życie, aż mi się wierzyć nie chce, że tak było. Tak bym nawet nie wymarzył sobie. Fakt, że my, no, że, znaczy skromnie żyjemy, nie tyle to nieskromne, że ktoś ma ogromny dom, a pusty w nim, czy piękny samochód, a też yy, nie ma w tym domu ani jakiej, ani wiary, ani nic. Przecież teraz ile to jest rozwodów, nie rozwodów. I yy, byliśmy teraz nawet, nawet na weselu w, w Różance. No i bardzo dużo osób, a z tego dziesięć procent było komunii. Przecież jeżeli się do kościoła idzie, to ofiaruje się tej parze młodych właśnie być w komunii, pomodlić się. To jest największy prezent, a nie tamte parę złotych. Tak to ja uważam. <laughs> Też wpajam moim dzieciom i tak to powinno być. Wtedy było lżej nam było żyć, bo jak w latach osiemdziesiątych jak jeździłem i widziałem na, we Francji, czy co, to ci moi przeciwnicy, no przeciwnicy, ale jako koledzy, że oni, a co tam rodzina mówią, gruncze z kumplami, mam do spółki jacht, czy co, cały rok ciężko pracuję, pożyczkę biorę, że na, na jachtem z kolegą popłynie, bo jak nim nie popłynie, to już nie będzie moim kolegą, tam wszystko kupić trzeba. I przeszło do nas to. No właśnie, brak wiary do, do kościoła, to niepotrzebne, to kiedyś na piechotę wszyscy y, pełen kościół był, a teraz y, co?
Dzięki serdeczne za rozmowę. Moim Państwa gościem był pan Marian Gryglas. Dzięki. Z pan